Dziś opowiem Ci o protestach, jakie miały miejsce w czerwcu 1976 roku, o opozycji i o tym, jak Karol Wojtyła został papieżem. Zapraszam. Polityka Gierka i jego błędne decyzje w drugiej połowie lat 70. doprowadziły do kryzysu gospodarczego. W sklepach coraz częściej nie można było dostać nawet tych podstawowych produktów spożywczych. Władze były zmuszone podnieść ceny. Cukier poszedł o 100% w górę, a mięso o 69%. Poinformowano o tym społeczeństwo 24 czerwca 1976 roku, a już dzień później pracownicy wielu zakładów zaczęli strajki i demonstracje. Te największe miały miejsce w Radomiu, Ursusie i Płocku. Przeciwko protestującym Gierek wysłał zmotoryzowane odwody milicji obywatelskiej, w skrócie ZOMO, czyli specjalnie przeszkolone do walki z demonstrantami oddziały milicji. Zakazał im jednak używania broni palnej. Władze, bojąc się rozprzestrzenienia zamieszek, odwołały podwyżki, ale wobec demonstrantów zastosowano represje. Wiele osób aresztowano, zatrzymanych bito, byli też dyscyplinarnie zwalniani z pracy. W Polsce zaczęła rozwijać się antykomunistyczna opozycja, na co największy wpływ miały wydarzenia z czerwca 1976 roku, kryzys gospodarczy, ale i łagodniejsza polityka wewnętrzna. We wrześniu 1976 roku powstał Komitet Obrony Robotników, w skrócie KOR. Był on niezależny od władz. Chodziło o to, by nieść pomoc materialną i prawną osobom prześladowanym przez komunistyczne władze oraz by uzyskać amnestię dla aresztowanych i skazanych, a dla zwolnionych z zakładów przywrócenie do pracy. Organizację tą założyło 14 ludzi ze świata kultury, działaczy demokratycznych i niepodległościowych. Byli wśród nich pisarz Jerzy Andrzejewski, poeta Stanisław Barańczak, ksiądz, były kapelan AK Jan Zieja, inicjator listu 34 Jan Józef Lipski, Antoni Macierewicz i Jacek Kuroń. Mieli oni wsparcie setek anonimowych współpracowników. Ich działania były jawne i prowadzone w granicach prawa. Organizacja miała swój organ prasowy, a mianowicie Biuletyn Informacyjny KOR, a potem pismo Robotnik. Oskarżonym robotnikom udzielono pomocy prawnej, dla wyrzuconych z pracy organizowano zbiórki pieniędzy, zbierano podpisy, aby uwolniono aresztowanych, prowadzono też głodówki, by zmusić władze do określonych działań. Członkowie KOR byli zastraszani przez władze, podsłuchiwano ich, nękano głuchymi telefonami, czasem dochodziło do pobić.
W maju 1977 roku SB zamordowało Stanisława Pyjasa, studenta polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale też współpracownika KOR. Doprowadziło to do licznych protestów, a w uroczystościach pogrzebowych uczestniczyło kilka tysięcy osób, które następnie starły się z milicją. Władze przeprowadziły nową falę aresztowań, ale w związku z tym, że nasilały się głodówki, pisano listy i petycje, ostatecznie zaprzestano prześladowań, a nawet ogłoszono amnestię wobec osób protestujących zarówno w czerwcu 1976 roku, jak i po śmierci Pyjasa. Pod koniec lat 70. zaczęły powstawać w Polsce kolejne organizacje opozycyjne, a władze komunistyczne traktowały je jako bezprawne. W 1977 roku powstał Komitet Samoobrony Społecznej KOR, który kontynuował działalność KOR. Małżeństwo Zbigniewa i Zofii Romaszewskich odnotowywało przypadki łamania praw człowieka w Polsce, a następnie informowało o tym świat. Także w 1977 roku powstał Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela, który prowadził działalność opozycyjną, a został założony z inicjatywy Andrzeja Czumy i Leszka Moczulskiego. Rok później założono Wolne Związki Zawodowe, które to były niezależne od władz. Ich twórcą w Katowicach był Kazimierz Świtoń, a na Wybrzeżu byli to Andrzej Gwiazda, Krzysztof Wyszkowski, Bogdan Borusewicz, Anna Walentynowicz i Antoni Sokołowski. W 1979 roku powstała Konfederacja Polski Niepodległej, czyli pierwsza antykomunistyczna partia polityczna w całym bloku wschodnim. Na jej czele stał Leszek Moczulski. KPN dążyło do tego, by Polska stała się w pełni suwerenna. Opozycja antykomunistyczna miała swój ruch wydawniczy zwany Drugim Obiegiem. Materiały były drukowane nielegalnie, a następnie rozdawane znajomym. Największym takim wydawnictwem była niezależna oficyna wydawnicza Nowa. Pod koniec lat 70. do opozycji antykomunistycznej należało około 2000 osób. To niewiele, ale mimo to skutecznie zwiększyła ona świadomość społeczeństwa. Władze PRL, zależne od kredytów z Zachodu, nie mogły brutalnie stłumić działań opozycyjnych. Zamiast tego działaczy nękano. Byli aresztowani na 48 godzin, zabroniono im wyjazdu za granicę, a Służba Bezpieczeństwa starała się pozyskać informatorów, zwanych tajnymi współpracownikami, w skrócie TW. Pozyskiwali ich na różne metody. Takie osoby szantażowano, grożono represjami wobec rodzin, czy proponowano korzyści majątkowe.
Na przełomie 1978 i 1979 roku miała miejsce tzw. zima stulecia. Obfite opady śniegu sparaliżowały kraj, a produkcja w fabrykach musiała zostać wstrzymana na niemal miesiąc. To dodatkowo pogłębiło trwający w kraju kryzys gospodarczy i obnażyło słabość administracji i gospodarki. Żartowano wtedy, że nam nie trzeba Bundeswehry, nam wystarczy -4. Za Gierka poprawiły się relacje z Kościołem katolickim. Zaniechano antykościelnej propagandy i to nawet mimo tego, że prymas Wyszyński skrytykował zmiany w konstytucji i potępił represje, jakie władza stosowała wobec demonstrantów z czerwca 1976 roku. Na znak pojednania premier Piotr Jaroszewicz wysłał bukiet 75 róż z okazji 75. urodzin prymasa Wyszyńskiego. 16 października 1978 roku papieżem został Polak, kardynał Wojtyła, który przyjął imię Jan Paweł II. Polscy katolicy przyjęli to z entuzjazmem, a komuniści byli zaniepokojeni. W czerwcu 1979 roku papież po raz pierwszy przyjechał na pielgrzymkę do Polski. Przyszło się z nim spotkać około 6 milionów osób, a na Placu Zwycięstwa w Warszawie papież wypowiedział znaczące słowa: Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Władze próbowały stłumić entuzjazm ludzi. Podczas transmisji nie pokazywano tłumów, a jedynie małe grupki ludzi, zwykle złożone z osób starszych i duchownych. Społeczeństwo zauważyło te oszustwa propagandy. Podczas tej pielgrzymki papieskiej ludzie zrozumieli, że zjednoczeni są dużą siłą. Na koniec kilka słów o Janie Pawle II. Urodził się w Wadowicach jako Karol Wojtyła. Studiował polonistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim. W czasie okupacji był gońcem sklepowym, pracował też w kamieniołomach i fabryce. W 1946 roku przyjął święcenia kapłańskie i zaczął studia w Rzymie. W 1960 roku został metropolitą Krakowa. Uczestniczył w Soborze Watykańskim II. W 1967 został kardynałem, a 16 października 1978 roku został wybrany na papieża i przyjął imię Jan Paweł II. 13 maja 1981 roku przeprowadzono na niego zamach, w wyniku którego został ciężko ranny. Odbył ponad 100 pielgrzymek do różnych krajów, w tym 8 do Polski. W 2014 roku został świętym Kościoła katolickiego.
Zapamiętaj najważniejsze. W czerwcu 1976 roku doszło do protestów robotniczych w Radomiu, Ursusie i Płocku na skutek ogłoszenia podniesienia cen. Władze szybko wycofały się z podwyżek, ale uczestników protestów spotkały represje. Komitet Obrony Robotników KOR powstał we wrześniu 1976 roku. Miał na celu organizowanie pomocy dla represjonowanych robotników. Członkowie KOR za swoją działalność byli prześladowani przez władze. Kolejne organizacje opozycyjne powstawały w Polsce pod koniec lat 70. XX wieku. Docierały do coraz większej grupy ludzi. Działalność wydawnicza, niezależna od komunistycznej cenzury, rozwijała się nielegalnie w drugim obiegu. Kardynał Karol Wojtyła został wybrany na papieża w 1978 roku. Przyjął imię Jan Paweł II. W czerwcu 1979 roku przybył z pierwszą pielgrzymką do Polski. Wydarzenie to wzbudziło ogromny entuzjazm Polaków i pozwoliło im zrozumieć, jaką siłę wspólnie stanowią.